Załóżmy, że jestem mormonem i jest rok 1872. Jestem pobożny, jestem pracowity, jestem pełen gorliwych chęci do roboty. I właśnie zaczynam budować ten fort, ale w przerwach muszę się gdzieś położyć, spać. No więc śpię sobie tak. Może to nie są akurat moje ubrania, ale to już chyba tak. Jesteśmy w forcie wybudowanym właśnie w latach 70. XIX wieku. Później przyszedł telegraf, zanim przyszły komórki. To znaczy komórki były, ale do przechowywania różnych rzeczy. Na przykład mięs, ale też tak zwanych perishables, czyli te, które szybko po prostu traciły ważność, jak ser biały i żółty. Ten fort przez 20 lat służył Mormonom. Lata 1870-1890. Później naprawdę niesamowicie zbudowany. Wygląda trochę jak taki mały zamek. Zresztą pan, który nas przed chwilą tutaj oprowadzał, powiedział, że to było budowane jako zamek. Jesteśmy w Pipe Spring National Monument, czyli jest to narodowy pomnik o wartości historycznej, który jest objęty ochroną prawną. To są właśnie miejsca, w których przechowywane były mięsa, a na przykład tutaj był wytwarzany ser. Mega ilości sera. Bardzo dużo sera. Tu było podgrzewane, serwatka, oddzielanie. Można było podnieść i było tworzone to na sporą skalę. No kiedy w latach 70., nawet jeszcze wcześniej, przecież te ziemie były zasiedlane przez wielbicieli, wyznawców Kościoła Jezusa Chrystusa, świętych dni ostatnich, no to przychodziło tutaj, przybywało, przyjeżdżało dziesiątki tysięcy ludzi. Pipe to rura, a spring to źródło. I to właśnie jest ogólnie rzecz biorąc podstawą tego pomnika. To źródło, które tutaj bije od tysięcy lat.
Zanim to nie jest prawdziwe mięso, proszę się nie lękać. Zanim Mormoni tutaj przybyli, thanks a lot. Thank you much. Zanim Mormoni tutaj przybyli, mieszkali tutaj na tych ziemiach, tylko jeszcze może rzut oka na dawną, sprzed 150 lat, kuchnię Mormonów. I stół, i makatę, makatę. O. No ja nie wiem. Przecież nawet herbaty nie ponoć. A makatka? Każda żona tym się chlubi, że gotuje, co mąż lubi. W każdym razie, a Pajuci, Kaibab Paiutes, mieszkali tutaj w bardziej takich okolicznościach przyrody. Źródło tworzyło mały staw. Tak dodatkowo powiedziałem. Przejdźmy do takiego domku ziemianki trochę. Z jednej strony ziemianka, z drugiej domek, bo w 90. latach wieku XIX różni poganiacze bydła tu już potem rezydowali. To się jakoś zaczęło rozsypywać i zresztą Mormoni nie byli popularni bardzo w tamtych czasach. Dzień dobry. Serdecznie witam. Przyjechaliśmy kawał drogi i chcemy zobaczyć, jak się pan miewa. Wow.
Hand out flat.
Okej. Proszę bardzo. <laughs> Thanks a lot.
You're very welcome.
So, nakarmiłem właśnie konika, który wydaje się być pokojowo nastawiony. Do tego jeszcze mamy tam, słuchajcie, longhorna. Mieliśmy już relację z takimi oto krówkami, których rogi nie są małe, z Teksasu. Ale teraz jesteśmy, niech ja się zastanowię chwilę, bo co chwila zmieniamy dzisiaj stan. Teraz jesteśmy w Arizonie. Dobrze. I tam jest taki longhorn, który coś sobie wsuwa. Nie będę go karmił. Zresztą jest napisane, żeby trzymać się 1,5 metra. Zastanawiające jest, że ten longhorn ma piłkę. Piłkę do grania.
Kontynuując wątek, Kaibab Paiutes, mówimy chyba po polsku Pajuci, mieszkali tutaj i zawsze mieszkali tutaj i mieszkają nadal. O, tak miało być. Jesteśmy tak naprawdę na ich ziemi, w ich rezerwacie, jesteśmy gośćmi. Kaibab Paiutes. Z tego, co się zdążyłem zorientować, Kaibab znaczy mniej więcej leżąca góra, czy miejsce leżącej góry. O, jeszcze może rzut oka na ten fort, który Mormoni budowali w latach 70. Właściwie to oni zlecali też i płacili za pracę jakimś najemnym tutaj robotnikom, którzy dostawali mięso, jajka, sery. Żadnej whisky. Nic. Nie wiem co z herbatą, ale whisky nie. Tak sobie tutaj odpoczywali. No i takimi przyjechali. Bo przecież John Smith, pamiętamy, był East Coast. Wicked. Popatrzmy jeszcze na, jak już tak sobie chodzimy po tej ziemi Pajutów, na jakieś inne przykłady urządzeń i sprzętu z lat tamtych. Co my tu mamy? The Great Majestic widzę. Wow, zobaczcie jaki piec majestatyczny. Piekarnik, na dole popiół. Tutaj się pewnie ten popiół wybierało. Tu się otwiera, tutaj też popiół. Bomba. No tak, ale zanim takie piece w 70., 80. XIX się pojawiły, to Pajuci mieszkali trochę skromniej. I przejdźmy zobaczyć właśnie, jak mieszkali. W ogóle akurat te krzewy to nie jest to. Nie wiem, nieraz na filmach widać, jak ktoś jedzie przez Arizonę, Utah, Teksas i takie pędzą jak gdyby kulki roślinne wielkie, wyschnięte. Tumblery, na to mówimy tutaj już potocznie, bo właśnie takie nieraz wykorzenione zostaną, urwane gdzieś, porwane przez wiatr i się przemieszczają wzdłuż autostrad. <laughs> Śmiesznie to wygląda, jak nagle na ciebie leci taka kula wielka, szara. O, tak mieszkali Pajuci.
Na obozie harcerskim tak kiedyś mieszkałem. Podobnie. No i tyle, moi drodzy. Naprawdę bomba miejsce. Jesteśmy w drodze do granicy z Utah, gdzie będziemy. Dobra, to na koniec taka sytuacja. Gdzie będziemy w mieście Colorado City. Przecież to nie może być proste, bo miasto Colorado City jest w Utah, na granicy z Arizoną. Przypomnijmy, że Kansas City jest w Missouri. Tak? Takie prawidłowości. No, ale o tym kiedy indziej jeszcze. Pozdrawiam serdecznie z rezerwatu Indian Kaibab Paiute. Hej!